Pora na kolejny wywiad, tym razem ze mną Miłosz Zajda, świeżo z boiska dopiero co, nie? I co, udało się chyba?
Tak, udało się, wygraliśmy 2-0 z Jakubem w deblu.
W deblu, nie? We dwóch to jesteście chyba maszyny nie do zatrzymania, co?
No z Sikoniem tak jest.
Powiedz mi, jak na razie indywidualnie ci idzie dzisiaj granie?
Wyszedłem z pierwszego miejsca z grupy i...
Komplet zwycięstw?
Nie, przegrałem jeden mecz.
Tak? A, czyli jednak są też mocni zawodnicy, co? Na turnieju?
No, są mocni.
No dobra, a powiedz mi, druga część rywalizacji, turniej główny, jak się nastawiasz? Patrzyłeś tam, na kogo ewentualnie możesz trafić po drodze?
Nie patrzyłem jeszcze.
Czyli co, nieważne jaki przeciwnik, trzeba wygrać po prostu.
No, trzeba wygrać.
No dobra, powiedz mi, już chyba kilka lat trenujesz tego tenisa, co?
3 lata.
3 lata, jak to się zaczęło? Kto cię namówił?
Mój brat.
Twój brat?
Starszy.
Twój brat starszy.
3 lata starszy.
Mhm. No dobra, chyba ciekawa sprawa jest też taka, że szykuje się transfer u ciebie, co? W przyszłym sezonie będziesz, można powiedzieć, tu lokalnym zawodnikiem.
No tak, bardzo chciałem tu grać i chcę tu grać.
Mhm.
Są fajni zawodnicy i może mogę się tu rozwinąć.
No tak, bo chcesz o najważniejsze trofea walczyć, nie? Tak jak pewnie dzisiaj.
No tak.
Czyli co? Mówisz, że z Kubą się spotkasz w finale, czy nie?
Możliwe.
Tak. I kto będzie lepszy?
No chyba Kuba albo... No nie wiem, nie graliśmy dawno.
No właśnie, to może go zaskoczysz.
No może.
<laughs> No zobaczymy. Trzymam kciuki. Powiedz mi, wakacje się zbliżają, masz już jakieś plany, czy będziesz trenował przez całe wakacje?
Mam przyjeżdżać tu i trenować codziennie przez całe wakacje.
Codziennie?
Chyba że będę chory, no to...
No to nie, no to nie chcę ci życzyć choroby, ale chociaż z tydzień to żebyś odpoczął w te wakacje.
Mam przyjeżdżać co 3 dni.
O, co 3 dni to już brzmi rozsądnie.
Czyli 3 dni, czyli na przykład mogę przyjeżdżać w poniedziałek, środę i piątek.
No i dobra. No i co? No to rozumiem, że muszę życzyć ci powodzenia, nie?
No musi pan.
No to życzę ci powodzenia. Mam nadzieję, że zobaczymy się na ceremonii wręczenia nagród. Trzymaj się. Pozdrawiamy kogoś?
Bliskich wszystkich, rodzinę i dziadków.
No to dzięki. Pozdrawiamy was. Dzięki.